Na zegarze dwie jedynki i siódemka, co oznacza, że mamy jeszcze chwilę. Zawodnicy przede wszystkim mają jeszcze moment na przygotowania. Jak mówiliśmy, Andersen od krawężnika w żółtym, Sundström w czerwonym, Tobiasz Musielak w białym i Kacper Woryna w niebieskim.
No, mogą jeszcze e, zachować nieco twarz łodzianie, gdyby wygrali ten wyścig podwójnie i skończyło się pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. No to jeszcze nie wygląda źle, ale e, może też pójść w drugą stronę i e, cała zabawa może zakończyć się dwudziestoma punktami przewagi P G G Rowu Rybnik, co już ociera się o słowo pogrom.
Na stojąco większość kibiców, większość stadionu będzie obserwowała ten ostatni wyścig. dwadzieścia, a oni już gotowi? Nie, jeszcze jakaś poprawka. Jeszcze jakieś uwagi do Andersena. On musi podjechać bliżej. Znowu się odsunął. Poszli i Andersen zamknięty. Zdecydowanie próbuje tam się Musielak oczywiście wyjechać na zewnętrzną. Dało to dobry efekt. Musielak jest już napędzony. Goni go para niebieski i czerwony. Od wewnętrznej będzie próbował atakować Kacper Woryna. Szuka swojego miejsca w tym wyścigu jeszcze w ostatnim, w ostatniej odsłonie tego spotkania. Linus Sundström jedzie trzeci, ale powetuje sobie wcześniejsze straty Tobiasz Musielak. Woryna nie jest w stanie go złapać w tej chwili. Musielak jedzie już znowu doskonale wypuszczony, wypuścił się na zewnętrzną, wybiera sobie te nasypane miejsca. Woryna teraz spróbował po krawężniku. O dziwo, dało mu to sporo, bo zbliżył się o dwa trzy metry do Tobiasza Musielaka, ale ten wyścig był już wcześniej rozstrzygnięty. Cieszy się, co pokazywał Tobiasz Musielak Kacprowi Worynie, że ma go, że ma go, że to był rewanż. Musielak trzy, Kacper Woryna dwa, Linus Sundström z jednym punktem, Hans Andersen, no bardzo słaba końcówka e, tego spotkania. E, dość powiedzieć, że pięć punktów i bonus zdobył w tym meczu Hans Andersen.
No, rzadko się zdarza, żeby zawodnik, który jechał w biegu piętnastym, skończył cały mecz z dorobkiem pięciu punktów.
A, mu, a mieliśmy powiedzieć jeszcze, Marcinie, że on